Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o najgorszych whisky dostępnych na rynku. Gdzie w tej całej układance mieszczą się whisky marketowe? Opowiemy sobie parę słów o whisky smakowych. No i co? Usiądźcie wygodnie, nalejcie sobie dramika. Ja nie kupiłem właśnie takiej najtańszej whisky, ponieważ po prostu szkoda mi na nią pieniędzy. Mam tutaj whisky od niezależnego rozlewcy. Trzeba sprawiać sobie trochę zawsze przyjemności. No i co? Usiądźcie wygodnie i zaczynamy. Zanim przejdziemy do konkretnych przykładów, najpierw mały łyczek. Odpowiedzmy sobie najpierw na parę pytań. Co ma wpływ na jakość whisky? Na pewno będzie to jakość surowców, czas leżakowania whisky oraz metody produkcji. I teraz tak. Cena w świecie whisky to jest bardzo ważny wyznacznik. Poniżej pewnej ceny nie jesteśmy w stanie kupić dobrego trunku. Niestety tak jest. Nie da się wyprodukować za bardzo małe pieniądze bardzo dobrej whisky, ponieważ czas spędzony w beczce kosztuje. Dobre surowce kosztują. Wszystkie dobre rzeczy zawsze dużo kosztują. Tak jest. Dobry zegarek dużo kosztuje, dobra wędka dużo kosztuje, dobry motor też dużo kosztuje. Wszystko, co dobre, dużo kosztuje. I teraz, dopóki będzie popyt na tanie whisky, które są produkowane głównie i pite ze względu na ich efekt, a nie na smak, no do tego momentu te whisky będą produkowane. Nie chodzi mi o to, że zawsze najdroższe whisky to te najlepsze. Natomiast w tym świecie istnieje prosta korelacja stosunku ceny do jakości, o czym mówiliśmy sobie w jednym z poprzednich odcinków. Link macie gdzieś tutaj. A teraz, bez większego gadania, przejdźmy do whisky, na które po prostu szkoda kasy. Przejdźmy do pierwszej kategorii. Będą to whisky marketowe, wytwarzane dla dużych sieci handlowych, pod różnymi nazwami, wytwarzane w taki sposób, że 3 lata i 1 dzień to jest chyba maks leżakowania, czyli najniższe minimum, żeby coś mogło nazywać się whisky. Są to blendy o nazwach takich jak Queen Margot, Golden Loch, Grangestone, jeśli dobrze pamiętam.
Są to whisky robione tanio po to, żeby sprzedać je tanio. Ciekawostka taka z Wielkiej Brytanii, tam duże sieci handlowe takie jak Tesco, Asda czy Sainsbury's mają swoje value range, czyli takie, no nie tylko whisky, ale produkty, które jedynym wyznacznikiem jest cena, ma być jak najtaniej. No i one stoją najniżej, w najniższych półkach. Etykietę myślę, że też moglibyście zaprojektować do takiej whisky, ponieważ jest na ogół biała, zielona, pomarańczowa, czerwona obwódka, nazwa marketu, whisky, procent, pojemność. Dziękuję bardzo, to jest wszystko, co jest na tej etykiecie. I czerwony Johnnie Walker przy nich wydaje się drogą whisky. Unikajcie takich whisky, zrazicie się do innych whisky, czasami niektórzy zrażają się na całe życie, a w najlepszym przypadku będziecie mieć tylko kaca. Kategoria druga. Whisky smakowe. Smak w whisky bierze się z beczek, a nie z dodatku jakiegoś miodu, syropu jabłkowego, czy syropu cynamonowego, czy tam wiśniowego, czy Bóg wie jakiego innego. Nie chodzi mi o to, że popijając Drambuie nie można się w nim zakochać, a potem zrobić ten krok dalej w stronę normalnych whisky. Natomiast w podobnych cenach można znaleźć prawdziwą whisky. Prawdziwa whisky ma minimum 40%, gdzie te wszystkie likiery na ogół poniżej. Poniżej 40% to nie jest whisky. W ostatnim odcinku mówiliśmy sobie o marketingu w świecie whisky. A co za tym idzie? Wymieniliśmy tam whisky o nazwie Proper Number 12. Jeśli myślicie, że 12 to czas leżakowania, to grubo się mylicie. Jest to whisky zrobiona przez pana Conora McGregora i to głównie jego wartość marketingowa wpływa na cenę tego produktu. Jest to tani blend, niezbyt dobry. Co prawda ma ładną butelkę, ma ładną etykietę, ma ładny koreczek. Natomiast smak tej whisky pozostawia wiele do życzenia. W tej cenie możecie kupić już Bushmillsa czarnego, który moim zdaniem jest o półkę wyżej niż Proper. Wiem, że dużo ludzi się pewnie teraz ze mną nie zgodzi, ale kolejną kategorią są podstawowe blendy. Sprawdzaliśmy w internecie, robiliśmy research przez kilka tygodni i najgorszymi whisky z tego researchu wyszło są podstawowy czerwony Johnnie Walker, podstawowy Grant's Triple coś tam, podstawowy Ballantine's, whisky w typu blend, które wiele destylarni, wiele firm posiada, ale w tej swojej podstawowej, najtańszej wersji.
Sam też zaczynałem od takich whisky. Dawno temu pijałem czerwonego Johnny Walkera z kolą, bo inaczej się takich rzeczy nie da pić. No i jakie było moje zdziwienie, kiedy spróbowałem jej na czysto, była niedobra, nie smakowała mi, odrzucająca była. A później ktoś przyniósł mi znowu whisky, ja nie wiedziałem dokładnie co, jak, no ale że darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby, no to próbuję, popijam i nagle jakie olśnienie. Mówię, co to jest? Johnny Walker. Pytam się, czerwony? Nie, czarny. No i nagle okazało się, że ten czerwony Johnny Walker jest niedobry, a ten czarny już jest dobry. To był bardzo duży przeskok. Naprawdę pomiędzy tym czerwonym a czarnym jest, kurczę, bardzo duża rozpiętość jakości. Cena też nie odstrasza. Także jeśli zaczynać pić whisky na czysto oczywiście, to zdecydowanie nie od czerwonego Johnny'ego Walkera, od czegoś troszkę lepszego. Po prostu chcę Wam powiedzieć, że przeskok w jakości jest o wiele większy niż przeskok w cenie. Podsumowując, nie sprawia mi frajdy robienie odcinka o słabych whisky. I mam nadzieję, że zauważyliście, że w każdej z tych kategorii moglibyśmy dołożyć jeszcze wiele innych whisky, których ja tutaj po prostu nie wymieniłem. Chodzi mi o to, że pewnych rzeczy w tym świecie nie da się przeskoczyć. Na ogół jest to cena. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to zapraszam do następnych, bo w tych następnych odcinkach będą już o wiele ciekawsze tematy, w których opowiemy sobie różnego rodzaju historie. Będziemy degustować ciekawsze i bardziej interesujące whisky. Jeśli Wam się spodobało, to zasubskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, polajkujcie, szerujcie, komentujcie i do następnego razu. Slanjivar!